Tradycyjne rzutniki folii odchodzą w zapomnienie. Ich miejsce zajmuje wizualizer. Jego zadaniem jest pokazanie przedmiotu, obrazka czy żywego stworzenia w dużym powiększeniu całej grupie uczniów i słuchaczy w tym samym czasie. Trudno wymienić możliwe zastosowania wizualizera. Te granice może wytyczyć tylko kreatywność nauczyciela. Można zaprezentować uczniom wybrany fragment książki, pokazać obrazek, śledzić zwyczaje zwierząt czy pokazywać mapę. Wszystko, na co skierujemy kamerę wizualizera, będziemy mogli obejrzeć w powiększeniu. Jeśli skorzystamy z gotowych materiałów dedykowanych do pracy z wizualizerem, jak na przykład karty, pluszaki, rozrabiaki, będziemy mogli wyświetlić je na ekranie, dzięki czemu każde dziecko będzie mogło je zobaczyć i rozwiązać przygotowane zadania. Jednym z ciekawych rozwiązań jest współpraca mikroskopu i wizualizera. Dzięki takiemu rozwiązaniu wystarczy jeden mikroskop, aby cała klasa mogła na dużym ekranie rozpoznać i omawiać przygotowane przez nauczyciela próbki. Za pomocą wizualizera można również nagrywać filmy. Ciekawe lekcje będzie można w ten sposób odtworzyć klasom równoległym bądź następnym rocznikom. Podstawowym atutem wizualizera Lumens DC-120 jest prostota obsługi i podłączenia. Dzięki kompaktowym rozmiarom nie ma problemów z przenoszeniem urządzenia pomiędzy różnymi salami lekcyjnymi. Dodatkowe możliwości zyskujemy, korzystając z bezprzewodowej przystawki. Dzięki niej możemy chodzić pomiędzy stolikami i pokazywać pracę poszczególnych uczniów, bez konieczności zapraszania ich do tablicy. Podłączenie przystawki bezprzewodowej jest również proste i nie zajmuje dużo czasu. Korzystanie z wizualizera to duża oszczędność czasu i wiele możliwości nauki i zabawy.